Zadanie siódme z matury 2008 za 4 punkty. Dany jest trapez, w którym podstawy mają długość 4 i 10 oraz ramiona tworzą z dłuższą podstawą kąty o miarach 30 stopni i 45 stopni. Oblicz wysokość tego trapezu. Większą część tego zadania robi się na rysunku. Mamy tutaj trapez i zaznaczamy górna podstawa 4, dolna 10. Zaznaczmy teraz kąty 30 stopni i 45 stopni. Dobrze by było, gdyby te kąty przynajmniej trochę przypominały rzeczywistą miarę tychże kątów. Nanosimy dwie wysokości. W takich zadaniach warto górną podstawę zrzutować na dolną i zauważyć, że odległość między tymi dwoma wysokościami jest równa też 4. Na pewno w zadaniu skorzystamy z kątów. Zauważ, trójkąt z lewej strony jest połową trójkąta równobocznego. Jeżeli przyjmiemy, że bok tego trójkąta równobocznego jest równy A, to ten odcinek jest wysokością, ale jednocześnie połową boku naszego trójkąta, czyli 1/2 A. A z kolei ten odcinek jest wysokością trójkąta równobocznego, a wzór to jest A pierwiastek z 3 na 2. Teraz zerknijmy na trójkąt z prawej strony. Tutaj mamy kąt prosty, tutaj 45 stopni, tutaj też 45 stopni. Zauważamy, że ten bok naszego kwadracika jest już dany, to jest 1/2 A. Ten bok kwadracika jest też równy 1/2 A. A tutaj mamy przekątną kwadratu o wzorze A pierwiastek z 2. Tylko zauważ, A w tym wzorze jest bokiem naszego kwadracika. W związku, że nasz bok to jest 1/2 A, to przekątna będzie miała wzór 1/2 A pierwiastek z 2. I teraz trzeba wykorzystać informację dotyczącą naszych podstaw. Widzimy, cała dolna podstawa jest równa 10. I zauważ, ta dziesiątka jest równa sumie wysokości tego trójkąta, tutaj czwórce i jeszcze plus 1/2 A, czyli bok kwadracika. Więc dodajemy te trzy elementy i są one równe, no właśnie 10. Aby lepiej nam się liczyło, zlikwiduję te dwójki w mianowniku, czyli mnożę całe równanie przez 2. Tutaj otrzymam plus 8 plus a równa się 20. Grupuję literki a na lewą stronę, czyli a pierwiastek z 3 plus a.
Zostaje z lewej strony, 20 z prawej i ósemka zmienia stronę, zmienia znak. W kolejnym kroku wyłączam a przed nawias. Jeżeli pierwszy element podzielę przez a, to zostanie mi pierwiastek z 3. Drugi element podzielę przez a, zostanie mi plus 1. Myślę, że widzisz, jeżeli a bym wymnożył przez te elementy w nawiasie, otrzymam linijkę wyżej. Tutaj wykonuję odejmowanie, wychodzi mi 12. Chcę obliczyć a. Przeszkadza mi ten oto nawias, więc dzielę równanie stronami przez nawias i otrzymuję, że a jest równe 12 przez nawias. W zadaniu chcę obliczyć, jak widzisz, wysokość tego trapezu. A wysokość trapezu jest tutaj oznaczona przez 1 druga a, czyli jest połową tej wielkości. Czyli 1 druga a, wysokość naszego trapezu jest równa 6 przez pierwiastek z 3 plus 1. Warto jeszcze usunąć niewymierność z mianownika, więc mnożymy licznik i mianownik przez pierwiastek z 3 minus 1 w liczniku i w mianowniku. Wszystko to robimy po to, aby zastosować tutaj wzór skróconego mnożenia i w mianowniku pierwiastki nam znikną. Wymnażanie zaczynam od licznika. 6 razy ten oto licznik, czyli pierwiastek z 3 minus 1. A w mianowniku uzyskam pierwszy element do kwadratu i minus drugi element do kwadratu, zgodnie ze wzorem skróconego mnożenia. 6 razy pierwiastek to 6 pierwiastek z 3, 6 razy minus 1 to minus 6. Tutaj kwadrat i pierwiastek się likwiduje, otrzymam 3 minus 1. Licznik przepiszę, w mianowniku dwójka. Każdy element podzielę na 2, czyli 3 pierwiastek z 3 minus 3. Można jeszcze z tego wyłączyć trójkę przed nawias. 3 i w nawiasie pierwiastek z 3 minus 1. Możemy dać odpowiedź. Wysokość trapezu jest równa 3 razy nawias pierwiastek z 3 minus 1 cm.